Sniper Ghost Warrior.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Sniper Ghost Warrior 3. Dzisiaj podejmiemy się kolejnej misji. Będzie to misja pod tytułem Rodzina Awasa. Bardzo serdecznie zapraszam Was na gameplaya. Rozejrzyjmy się po naszej kryjówce. Aby podjąć kolejną misję, muszę właśnie się zalogować się do laptopa.
Zaczynam się martwić, Frank. Awas zaginął.
Dowiedziałem się o transakcji między gangami a separatystami. W jakichś średniowiecznych ruinach.
W górach?
No.
Pewnie chodzi o starożytny kościół świętego Szymona. Teraz to tylko sterta gruzów i rozwalonych rzeźb. Nie wierzę, że Awas miałby coś wspólnego z takim spotkaniem i wymianą.
Czemu?
Ma honor, to prawdziwy patriota. Nie pracowałby z separatystami. Ktoś wykorzystuje jego nazwisko.
Albo manipulują nim. Ktoś na spotkaniu na pewno coś wie.
Znam te góry z dzieciństwa. Będę w kontakcie. Jeśli jest u nich Awas, to znaczy, że go przetrzymują.
Zachowaj ostrożność.
Dobra, najpierw się prześpimy, żeby zregenerować życie. Następnie... Tak, do rana, żeby się wyspał. Następnie wyposażę się w ammo do snajpery, bo chyba już nie mamy. Wskoczymy do kolejnej misji. Dawaj, na imadło. Mamy skrytkę z bronią. Matko, jakaś nowa broń. Za 9000 możemy ją kupić. BMT-03 i Archer T-80. Ile w ogóle mamy kasy? 63 tysiące, więc może sobie coś kupię. Dobra, może być ta. Tutaj mamy, dobra, to zostawimy. Tutaj mamy, się nam odblokowały nowe bronie. Weźmy tego Harvelta 99. Kiepsko widzę z tymi apteczkami. Kupmy po jednej. Z gadżetów. Co tu jeszcze możemy wziąć? Kalibrator tłumików. Noktowizor. Weźmy ten noktowizor i kalibrator tłumików. Dobra, i jeszcze pancerz sobie kupimy, tym razem średni. Gdy się nam odblokował.
Dobra, i dron. Dron to zostaje. Amunicja to do tej broni to jest jaki kaliber? 338. 338. Mamy jeszcze jakiś zmodyfikowany. Uderzenie nie zwraca uwagi przeciwników. Dobra, na razie to. To zostawię. O, proszę. Skończyła nam się... Zasoby nam się pokończyły. Dobra, czas na kolejną misję. Ja tą chyba broń miałem. Tak mi się coś wydaje. Opsa! Gdzie my się tu mamy udać? Dobra. Niedaleko. Siadamy. Żyjemy szybkiej podróży. Nie mamy odkrytej, dobra. Jedziemy. Tutaj widzę, mamy jeden punkt do zbadania. Tylko pytanie, jak tam wyjść. Tutaj chyba nie widzę. Czekajcie, zobaczę. Rzucę okiem, że tak powiem. Czy my tu mamy jakieś przejście tam? Nie, chyba tutaj nie ma przejścia. Damy radę tutaj przejść. Dobra, zatem bierzemy się za misję. Srał pies to. Tutaj widzę, kurde, na mapie 3, dwa stanowisko z mortarami. Może nie będą mnie atakować. Rodzina Awasa, dobra. Kryjemy się do ruin. Po drodze może nikt nam nie przeszkodzi. Dobra, chyba mamy checkpointa po drodze pierwszego. Jest checkpoint? Nie jest checkpoint. Mamy jakieś ślady. To sprawdzę to. Jeden punkt sobie sprawdzimy, jeszcze tam się nic nie stanie, a później wykonamy misję. Tylko mam nadzieję, że to daleko nie... O, proszę. Czekajcie, bo tu mogą być miny. Tu mamy portfel. Tutaj mamy materiały wybuchowe. Dobra, warto było, naprawdę.
Taka mała rzecz, a cieszy. Coś jak Far Cry. Gdzie producent poszedł w ślady Ubisoftu. Stworzył grę a la Far Cry. No tutaj mamy kolejny punkt na drodze, ale to jest chyba punkt kontrolny. Oj, ktoś mnie zaczepił. Tak, to jest punkt kontrolny. Punkt szybkiej podróży. Prędzej. Nie wiem, czy was to ciekawi, czy nie, ale mógłbym w sumie wam pokazać, jakie punkty umiejętności wybrałem dla naszego protagonisty. Poczekajcie, to jest... A, to daleko. To nie. Jak się wsiada do auta, to się wydaje blisko, a jak wysiadasz z samochodu, to ten punkt się oddala. Dobra, lecimy z misją w takim razie. Te punkty na mapie nie są aż takie ważne. To jest tak zwany wydłużacz czasu, wydłużacz gry, wydłużacz długości gry. Bardzo piękne góry. Podobne do tych w Zakopanem. Dobra. Czy tutaj nie mamy czasem po drodze jakichś min? Lepiej dmuchać na zimne. Kilka dni przerwy i w poprzednim odcinku na 3 miny stanąłem. Okej, okej. Nie wywołuj alarmu.
Strome urwisko. Lubię takie wyzwania.
Ja mam nie wywołać alarmu. Mogę nikogo zabić? Shit. Proszę. Okej, już myślę, że coś nie tak poszło. Shit. Teraz gdzie?
Zbliża się do ciebie śmigłowiec. Schowaj się.
Wiesz, chciałbym się znowu z tobą pokłócić. No wiesz, jak przed ślubem.
Raczej na to nie licz. Załatwiłam co trzeba i nic nie potrzebuję.
A, no dobra, ta. Skoncentrujmy się na Armazim. Czemu mnie nie zastrzelił? Przecież miał mnie na celowniku.
Może po prostu popełnił błąd. Wiesz, ludzie nie są idealni.
Gruzińskie przysłowie. Wysoki nie chce się schylić, a niski stanąć na palcach.
A więc się nie dogadali. Po prostu znajdźmy Awasa. Może on nam coś powie o Armazim.
Okej, tutaj. Damy się na jakąś górę. Co oni tu wymyślili? Matko i córko. Shit. Shit. Jesteśmy na samej górze. Teraz trzeba wejść... Aha, o proszę. Nie, myślałem, że to miny. Miny Dzweil. Teraz pytanie gdzie? To nie wyskoczę. Ciekawe. A, mam tędy przejść. Uff. Ale fuksiur. Misja eksploracyjna. Konkret. Czy ja w ogóle dobrze idę? Czy ja się nie wracam? Niby gra nas tam kieruje, a ja bym się wracał. Przecież nie czekajcie, to są ślady, dobra. Okej. Wspinaczka w tym odcinku. Odmianę od strzelania. Dobrze, mamy ten... Okej. Ala Tomb Raider. Tak, tutaj, tutaj, tutaj. Prawie jesteśmy u miejsc. Na górze. Jeszcze nie, jeszcze do góry.
Pamiętaj, żeby nie wywołać alarmu, bo inaczej nie zdołamy wybadać tego cholernego skurwysyna.
Shit. Zostać wykryty. To będzie problem niestety trochę. Miejsce spotkania.
Tu jest jeden gościu. Sobie trochę kucnę. Mnie trudniej wykryć. Teraz tak, tutaj mamy ślady jakieś, a tu gość krąży. Ślady, dobra, zbadajmy to. Czasem jest ten, co gość tu krąży? Może to ten, ale... Tutaj mamy snajpera, tak? Nie. Gdzie wolałem dotrzeć? Tak poza tym. Sabotaż, człowiek, człowiek. Tu mamy posterunek.
Proszę, proszę, patrzcie państwo.
Coś taka radosna. Co jest?
Patrz na dowódcę separatystów.
Czy ja go znam?
Nazywa się Borys Druganin, były porucznik lotnictwa, zamieszany w masakrę w Kosowie.
Jest na naszej liście celów.
Oddaj światu przysługę i sprzątnij tego śmiecia.
Spróbuję.
Który to jest? Gdzieś tam się chowa.
Najpierw musimy sprawdzić, co tu się dzieje, prawda? Spróbuj podsłuchać ich rozmowę, dobrze?
Kurde, ciężka sprawa. Kolejne ślady. Żeby mnie nie wyczaili, bo nie chcę całej misji powtarzać od nowa. Tak idę w kuckach. Prawie u celu. Chyba. Spróbujmy tą rozmowę posłuchać. Czasem kogoś tu nie było. Jak się uda.
Zakładam, że masz prochy i gotówkę.
Pewnie.
Przyniosłeś broń? Tak. A gdzie jest Awas? Nie twoja sprawa. Dobijemy targu bez niego. Gadaj, zanim wezwę Armaziego. Nie, nie, po co zaraz mieszać w to stowarzyszenie? Awas przeszedł na emeryturę. Operacją kieruje teraz Wasili. Przejdźmy do wymiany. Tak, tak, nie ma sprawy.
Kurde, jakiś deal.
Dobra, no to do dzieła, ludzie. Muszę gdzieś zadzwonić.
I o czym rozmawiali?
A, trudno powiedzieć. Ale chyba o interesach.
Okej, co teraz?
Przesłuchaj Ksarę, szefa przestępców. Nie wywołuj alarmu. Bardzo niepokoi mnie ta informacja. Tutaj mamy co? Materiały wybuchowe. Czekajcie, żeby czasem spaprać całej misji.
Rozumiem. Nie był szczęśliwy. Nie, żadnych gróźb. Tego nie wiem. Wiesz, co mówią. Nawet jego ludzie się go boją.
Dobra.
Co jest?
Armazi, mów, co o nim wiesz.
A nigdy z nim nie rozmawiałem. On i jego zbiry ze stowarzyszenia zabrali sprzęt od Wasiliska i poszli sobie. Więcej nie wiem i nie chcę.
A o Awasie?
Trzyma go w kamieniołomie.
Jeszcze żyje?
Tak, Wasilisk udaje, że Awas nadal kieruje tam interesami.
Lepiej, żeby był w jednym kawałku. Kurwa!
Co się stało? John? Znalazłeś coś?
Wasilisk przetrzymuje Awasa w kamieniołomie.
Na pewno?
No, jeden pojeb wszystko mi wygadał.
Dobra. Puszczamy teren, żeby misja została przez nas wykonana. Ja się tędy mam przedostać. Kurde, już bym spadł, już bym spadł. Dobra, w takim razie zlikwidujmy tutaj tych łebków. O, można powiedzieć, że headshot.
Nie mogę tak zostawić zwłok na widoku. Porucznik Druganin dostał.
Dobra robota. Na świecie jest odrobinę bezpieczniej.
Dobra, jeszcze troszkę tutaj poeliminujemy. A, ja nie mam tłumika na mojej broni, proszę. Mam szansę mi się. Dobra, posterunek oczyszczony. Troszkę amunicji straciłem, cholera. Zaraz sobie tu przeczeszemy to wszystko.
Piguły. Towary handlowe, dobra. Źle. Jeszcze tutaj sprawdzimy, na pewno coś tu ciekawego jest. Jeszcze tutaj są materiały wybuchowe, tak? Coś tu na mapie pokazane, ale... Dobra, puszczamy teren misji. Shit. Hopsa, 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 hopsa. Hopsa, hopsa, powoli. Oj, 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 oj. A ja bym się tutaj sturlał. To by było. Dobra, udało się nie zabić. Co najważniejsze, dobra. Gdzie jest nasz samochód? Deczka niżej. Oh shit, oh shit. Misja wykonana, ale tak nie żyjemy.
Słuchaj, Awas już nie rządzi. Ten drań Wasilisk chciał przejąć interes i w końcu stracił cierpliwość.
Czy Awas nadal jest w kamieniołomie? Żyje?
Pójdę zbadać sytuację.
Dobra.
Czekaj.
Co?
Ksara wspominał o pewnej grupie, Stowarzyszeniu 23. Ciągle o tym słyszę. Wiesz coś na ten temat, Frank?
No, to taki dowcip wśród ludzi z wywiadu. Taka teoria spiskowa. Jak coś pójdzie nie tak, wywiad zwala to na Stowarzyszenie 23. To takie straszydło.
Ale Ksara, ten twardziel, mówi, że się z nim spotkał. Że spotkał się z Armazim. Omal nie narobił w gacie, wypowiadając jego imię.
Zara to pojeb. Nie słuchałbym go. Bez odbioru.
Okej, moi drodzy, tak, misja wykonana chyba, tak. Także tutaj na tym etapie gry skończymy ten odcinek. I jeszcze zbadałbym sobie ten punkt. Tutaj na mapie. Na tym byśmy skończyli. Tak, jeszcze mam kilka minutek czasu, więc sobie zbadamy ten punkt. Gra nas kieruje w tą stronę. No dobra, to jedziemy, ale to chyba zdaje się, że tędy jechałem. Dobra, zobaczymy.
Niby punkt jest pokazany na górze. Więc nie wiem, o co tu chodzi, ale mam nadzieję, że... A! Musimy wyjść na górę. O kurde. Taki żart chyba. <laughs> Dobra, moi drodzy, wiecie co? Skończymy ten odcinek. Troszkę gra nas źle pokierowała. Okej, podjechałem z drugiej strony. Zaraz sprawdzimy, czy to... Ale strzałeczka jest w dół, więc spróbujemy tam przeskoczyć. O właśnie, o właśnie, właśnie, właśnie. Trzymano uliczny szał. Co my tu jeszcze mamy? Ten punkt jest chyba na dole gdzieś. Dobra, moi drodzy, tutaj oczyściliśmy sobie ten punkt, więc na tym skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, hej!